Ziomki, słuchajcie, naprawdę ciężko w to uwierzyć, ale najprawdopodobniej dziś zakończymy wojnę z gangiem USA. Ja wiem, że to może brzmieć naprawdę bardzo dziwnie i zaskakująco, ale słuchajcie, zrobiliśmy coś, czego jeszcze wczoraj byśmy w życiu nie przewidzieli. W tym momencie znajduję się w naszej ukrytej bazie, najnowszej bazie gangu braci i nie jestem, słuchajcie, sam. Oczywiście jest cała zgraja na serwerze, wszyscy są, ponieważ mamy ostrą klepę, ale właśnie ta klepa troszeczkę, słuchajcie, już nie jest tak ostra jak nawet przed chwilą, ponieważ tutaj mamy więzienie, które na pewno dobrze znacie, wybudował je Abera i teraz tak, panie Abera, proszę mi powiedzieć, co się znajduje za tamtą grubą warstwą obsa?
Ty! To jest najbardziej strzeżony zbieg w historii tego serwera.
A kto jest tym zbiegiem?
No pa, jest napisane.
Kto jest tym?
Lamus, lamus.
Poczekaj, ale ja nie widzę. O, już widzę. Poczekaj, musisz się przesunąć, gościu, bo tutaj mam jasną tabliczkę. Patrzcie sami, kogo udało nam się uwięzić. Dobra, mordo, i teraz plan jest prosty. Oczywiście musimy iść za ciosem. Przed chwilą oczywiście klepaliśmy się z Elvisem i z agentem. Udało nam się agenta zabunkrować w opsie. Okazało się, że nie ma kilofa, poddał się. To jest, słuchajcie, na pewno do was, przez was dobrze znana historia. I teraz tak, mordzia, słuchaj mnie teraz poważnie, bo masz koks jabłkowy w ekwipunku?
No mam koksa, Macioch koks,
No to dobrze. A masz Maciucha koksa w serduszku? Maciucha koksa masz w serduszku?
Macioch koks.
No to dobrze, bo tak musi być. Słuchaj, akcja jest tego typu. Ty zostajesz z agentem, bo oczywiście musisz go pilnować. Nie możemy go zostawić nawet na ułamek sekundy samego, bo to jest pro player minecraftowy, nie taki jak Macioch Koks.
Ty, ale jest na dole, pa.
Ale co jest na dole? No tak, no i dobrze. Musisz go pilnować, a ja idę po Elvisa. Dobra, ziomy, w takim razie ja się muszę wydostać z naszej bazy, ponieważ, tak jak słuchajcie, przed chwilą powiedziałem, Abera będzie pilnował, żeby Agent X nie uciekł. Ja idę poszukać Elvisa, spróbuję go poklepać, zobaczę przede wszystkim, co on robi, bo jego zachowanie było bardzo zaskakujące. Kiedy my tylko zamknęliśmy w obsydianie agenta, to Elvis nagle zniknął i w ogóle nie próbował mu pomóc. Także nie wiemy do końca, słuchajcie, co oni planują, ale wiemy, że są w stałym kontakcie, więc Agent X cały czas może powiedzieć Elvisowi, gdzie ta baza się znajduje. Ziomy, pamiętajcie koniecznie, żeby subskrybować kanał, bo jak widzicie, wojna jest naprawdę o włos od tego, żebyśmy ją zakończyli. Czy to się uda? Nie mam pojęcia, więc koniecznie oglądajcie do końca i zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, które wpadają codziennie. Naprawdę warto, tym bardziej słuchajcie, że teraz będzie przerwa świąteczna, więc także live'iki wrócą, będzie ich na pewno sporo, ale są niezapowiadane, więc koniecznie zostawcie suba, bo to jest jedyna opcja, żeby nie przegapić ani żadnego odcinka, ani żadnego live'ika. Słuchajcie, mam go! Mam go! Przepłynąłem przez cały ocean, nie mogłem go znaleźć. Ej, co jest grane? Co jest grane? Szybko, słuchajcie, czy musimy go strzelić? Pyk, nie dostał. Czy teraz? Nie, znowu nie dostał, słuchajcie, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Czy on, słuchajcie, on nie chce się ze mną klepać? To jest, słuchajcie, bardzo dziwne. Poczekajcie, co jest grane? Gościu! Dobrze, dobrze, trafiłem go! Trafiłem go! Chodź się klepać, typie, chodź się klepać! Ej, poczekajcie, co jest grane? On wyrzucił jakąś fotkę. Ej, to jest bardzo dziwne. Poczekajcie, poczekajcie, nie! Nie, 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 Elviso, nie uciekniesz przed Maciochem! Nie uciekniesz przed potężnym Maciochem! O kurde, bele, słuchajcie, chyba jednak może uciec. To nie jest dobra, słuchajcie, to nie jest w ogóle dobra sytuacja. Okej, oczywiście gonimy Elvisa, gonimy Elvisa. Ja nie wiem, słuchajcie, co on robi.
Ja nie wiem, czym on tam płynie, czy Agentix powiedział mu, gdzie jest ta baza? Ej, słuchajcie, ja chciałem się z nim klepać, chciałem go pokonać na koks jabłko, potem mam to koks jabłko, ale nie jest kolorowo. Ej, serio, słuchajcie, czy on płynie do naszej bazy? Proszę nie! No nie, no nie, on już się tam dostał, słuchajcie, Elviso już się dostał tam! Dobra, mordy, nie wiem, co tutaj się dzieje, ale Elviso próbuje się ewidentnie tutaj wbić i chyba mu się uda. Czy nie trafiłem go? Gościu, słuchaj, czy ty mnie słyszysz? Elviso jest w bazie.
Ja cię słyszę, ale ja przy agencie stoję.
Gościu, co mnie to obchodzi? Agent nie ucieknie, a Elviso jest tutaj. To co, nie pomożesz mi?
Ej, ale co tutaj robi Elviso? Ale...
Jest na górze. Jest na samej górze.
Ja nie wierzę, ty go tutaj przyprowadziłeś? Czy co jest?
Tak, powiedziałem mu, ej stary, dawaj ze mną, chodź, będzie fajnie.
Nie, dobra, czekaj, to ja w takim razie harpunem tutaj wbijam się.
Typie, co ty gadasz? Przecież Agentix mu powiedział, gdzie on jest.
Klepię go, klepię go. Ja nie wierzę, co to jest w ogóle za gość, nie? Niech on sobie stąd spada. No i odstawia TNT.
Ej, kurczę, jeszcze nie mogę tutaj wskoczyć nawet na górę. Nie potrafię perełką się dostać na górę, co jest grane?
Ej, w ogóle, dobra, nie, jest tragedia, słuchaj, jest autentycznie tragedia.
Dobra, dobra, mam Elvisa, mam Elvisa. Ej, słuchajcie, totalnie nie poszło to po mojej myśli, totalnie nie wiem, co tu się dzieje. Elviso mnie zaskoczył, ale aby...
Gdzie jest Elvis teraz?
Słuchaj, no nie wiem, jak mam ci to powiedzieć, no cały czas biegam z nim dookoła bazy. I wysadza wszędzie TNT!
Ty, no bo ja szukam, ale przez każdą...
Wszędzie TNT ucieka przede mną!
No ej, on zwiewa!
Dobra, dostał. Dobra, dostał jeszcze raz. Nie wiem, słuchajcie, czemu nie było tego dzwonka.
Dobra, strzelam w niego, żeby go tutaj, wiesz, żeby łódeczkę mu... O, dobra.
Dobra, łódeczki nie ma. Okej.
Dobra, trafiłem go, trafiłem go.
Okej, okej, tylko tak. Czy po co on się teraz wbija na górę? Dawaj, trzeba go zrzucić. Trzeba go zrzucić, pyk.
Dobra, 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 zrzucamy go, zrzucamy go.
Pyk, ja go jeszcze uderzam tymi strzałami, które mi dałeś.
Trafiony, trafiony.
One są mega dobre. Ty gościu! Dobra, słuchajcie, ja muszę tam do niego iść.
Dobra, dawaj go. Ej, w ogóle weź sobie potkę na odporność na ogień, nie ma co.
Muszę tam do niego iść. Gościu, nie mam czasu na takie rzeczy. Trzeba się klepać z Elvisem. Co mnie jakaś potka na odporność na ogień. Jest 2 na 1, powinniśmy go pokonać.
Dobra, dobra, jest. Zrzucony, zrzucony, zrzucony.
Dobra.
Okej, czy on ora, czy mi się tylko wydaje?
Dobra, ale nie patrz, on w ogóle nie chce tutaj. Patrz. Nie, myślałem, że go trafię. Pyk. Dobra, udało się.
Trafiłem go, trafiłem go, dobra.
Ej, ale czy on chce przed nami uciekać?
Ej, jeżeli on chce uciec, to może to jest dobry pomysł, żebyśmy trochę się tutaj odbudowali, co?
Dobra. Dobra, słuchaj, niech on ucieka. On i tak wie, gdzie my jesteśmy, on i tak wie, gdzie jest Agentix. Musimy w takim razie teraz tutaj po prostu zostać.
No, w sumie tak, trochę prawda.
Słuchajcie, znowu podzieliliśmy się na zadania, mianowicie Abera dalej zostaje w bazie, naprawia bazę, to co zniszczył Elviso. Ja spróbuję go gonić, spróbuję go śledzić, bo jednak dobrze, słuchajcie, byłoby, żebyśmy wiedzieli, co on robi. Teraz, w każdej chwili, w każdym momencie Elviso może zaatakować nas po to, żeby odbić agenta. Już doskonale wie, gdzie ta po prostu baza się znajduje, więc lepiej, słuchajcie, mieć go na oku. Nie mam pojęcia tylko, gdzie on popłynął. Słuchajcie, no sprawdzę w pierwszej kolejności jego wyspę. Myślę, że to jest najbardziej prawdopodobne, bo on pewnie po prostu poleciał gdzieś do swojej bazy po to, żeby zebrać itemy. No to jest najbardziej racjonalna wersja wydarzeń. Także ja, słuchajcie, się tutaj gdzieś na niego przyczaję. Mam nadzieję, że uda mi się go znaleźć. Dobra, słuchajcie, mamy gagatka, mamy gagatka, niedobrze, słuchajcie, niedobrze, ja nie chcę się z nim teraz klepać tak jeden na jeden, mimo że mam koksa, słuchajcie, ale nie czułbym się najbezpieczniej na świecie, nie chciałbym go zmarnować. Spróbujemy go, słuchajcie, troszeczkę pomęczyć, spróbujemy go pomęczyć, przytrzymać go tutaj, żeby Abra miał czas naprawić tą bazę. To jest, słuchajcie, mega istotne. O nie, o nie, o nie, gościu, dobra, słuchajcie, ja oczywiście robię to samo, czyli tak, perełka wskakuje sobie tutaj, gdzie ty jesteś, gościu, chodź, i co?
I co, chcesz się klepać z Maciochem? Już, słuchajcie, raz wyjaśniłem Elvisa, dobra, może go nie wyjaśniłem, ale teraz go, słuchajcie, wyjaśnię, mimo że nie jestem na koksie. O kurde, on mi rzucił jakieś takie rzeczy, dobra, słuchajcie, ja piję w takim razie to, potkę na siłę, jem sobie w takim razie, słuchajcie, refila i teraz tak, nie! Nie, on ma łódeczkę! Ja go nie trafię w taki sposób nigdy, słuchajcie, w życiu. O kurczę, no to w takim razie, słuchajcie, wiem, gdzie on płynie. Muszę ostrzec Abrę. Słuchajcie, jak widzicie, on ewidentnie tam płynie, ewidentnie, dobra, ja w takim razie tego jego mościa załatwiam. Gościu, wyjazd stąd! I teraz tak, przejmuję, słuchajcie, tę łódeczkę i płynę szybko. Płynę szybko, żeby go bronić. Nie wiem, słuchajcie, czym się nafaszerował Elviso, być może też wziął koksa. Jeżeli, słuchajcie, my mamy koksy, to bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że oni też to mają. Ej, naprawdę, myślę, że ta wojna wyjaśni się w najbliższej bitwie, która, słuchajcie, zaraz się wydarzy, bo tu nie ma innej opcji. Agentix, słuchajcie, jest wyłączony z gry. Agentix jest bez itemów, zaobsydianowany. Elviso musi go odbić i albo go odbije. Czy on próbuje wysadzić TNT? Znaczy, czy on próbuje wysadzić obsa? Ty, Abera! Abera, gościu, atakuj go!
To jest.
Dobra, słuchajcie, mamy gościa Elvisa, musimy go szybko, słuchajcie. Nie, on rzucił perełkę, rzucił perełkę.
Ej, wychodzi z bazy czy nie? Gdzie on jest? Siedzę w bazie, czekam na niego.
On jest na bazie, on wszedł w tym momencie na bazę.
Dobra, mam go, klepię go, klepię go, klepię. O Jezu, on chce nam powysadzać TNT, ale on chce wysadzać jest w środku, wbił się do środka.
Czy mi się uda, słuchajcie, tutaj wejść? Dobra, jestem tutaj, jestem.
O kurde, mamy teraz lipę.
Ja też jestem w środku, okej. A, zabudował to? Co jest grane? Dobra, nie, nie, nie TNT!
Dobra, lecę. Nie, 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 spoko, totalny chill, on nie wie.
Ej, stary, nie, wiem, klepiemy go tam?
Ej.
Musimy go klepać. Fest, dobra, ja piję, słuchajcie, potki.
Ej, on się tutaj zabudował, zabudował się, zabudował się, zabudował się, dobra, dawaj go.
Ja piję potki, o.
Wypił potki, wypił potki, ale on nie wie, jak stąd uciec.
Dobra.
Dobra, rzucił nam Rzucił mi siłę!
Dobra, i teraz tak.
Rzucił mi siłę!
Co? Ej, co? Ej, dobra, słuchajcie, wyjaśnijmy jakby.
Ej.
Nie, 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 nie lawa, nie lawa.
Ja mam odporność. Dobra, klepać go czy nie klepać? Bo nie wiem, co robić.
Musisz go klepać, tak, musimy go załatwić, tylko ja nie mogę go klepać, bo ty mi zasłaniasz teraz, jest przypał straszny.
Dobra, dobra. O, rozkop ten obsydian, rozkop ten obsydian, rozkop go. Dobra, rzucił mi jakiegoś poisona.
Okej, rozkopuję, rozkopuję, tylko słuchaj, tu jest lawa, wy stoicie w lawie, to jest grane.
Dobra, ja mam odporność na ogień, ja mam spoko, ale klepiesz go?
Dobra, dobra, dobra. Okej, słuchajcie, ja cały czas nie mogę tutaj pomóc Abrze, bo tu po prostu jest za mało miejsca. Dobra, klepię go, klepię go. Tak mi się... Patrz, rzuca potki na instant healtha, na instant healtha rzuca.
Ej, mnóstwo, dobra, wchodzę mu pod celownik, wchodzę mu pod celownik, żeby nie mógł tego rozklepywać.
Dobra, dobra, jest klepany, jest klepany. Kolejna poszła, kolejna poszła, kolejna poszła.
Zamuruj nas, zamuruj nas, żebyśmy nie mogli wyjść.
Ej, ej, on padnie. To jest nierealne, to jest nierealne.
Dobra.
Dobra, zobacz, ja to wszystko zabudowuję.
Pamiętaj, pamiętaj o koksjabłkach, pamiętaj o koksjabłkach, dobra.
Zabudowałem wszystko, on stąd nie wyjdzie. Patrz, nie wyjdzie już.
Tak, żeby enderperełki nas nie dało.
Zabudowałem to wszystko! To musi się udać, to musi się udać. On coś... Ej, poczekaj, rozwala tabliczkę!
Chcę postawić TNT, chcę postawić TNT.
Czekaj! Czekaj, czekaj,
Czekaj, on tabliczkę stawia?
chciał rozwalić tabliczkę.
Dobra, to dajmy mu, to pozwólmy mu.
Ej, poczekaj, nie wiem, czy on to chce zrobić, czy nie. Poczekaj, ja mam tabliczkę, ja mogę mu rzucić.
Nie, czekaj, on ucieka. Patrz, nie, on to kopie dalej.
Nie, no to klepaj go!
Ja nie wierzę, co to jest za lamus, no Boże święty, nie.
Jaki gość, jaki kanciarz!
To jest największy noob, jakiego świat widział, naprawdę.
Ej, totalnie, ej, tylko znowu nie mogę go klepać, bo będę klepał.
Tak bardzo, tak bardzo.
O, mam go, mam go, mam go, mam go! Ej, TNT stawia! Nie, trzeba rozwalić TNT oczywiście.
Dobra, zabudowuję obsem, czekaj, zabudowuję obsem, żeby nie dało się przejść, żeby nie dało się przejść, dobra, dawaj go.
Dobra, dobra. Okej, jest Elvisek. Ej, słuchaj, jaką on musi mieć fatalną zbroję, to jest nieprawdopodobne. Ej, sorry, jeżeli ja będę cię uderzał, no Wiesz, o co chodzi, wiesz, o co chodzi.
Dobra, ja mam mega lipę, muszę zjeść sobie tutaj.
Dobra, ja teraz mogę go klepać. Mogę cię klepać, gościu.
Pamiętaj o koksach.
I co, jak będziesz się czuł z tym, że Macioch cię wyjaśni? Ej, kolejna potka poszła. Potki idą.
Dobra, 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 klepiemy go, klepiemy go.
Potki idą. Ej, słuchaj, mi się wydaje, że ja mogę zjeść koksa i mogę go wyjaśnić. Czy on tego nie przeżyje?
Dobra, no to stary, jeżeli... Zabudowałem znowu tego, dawaj, możemy, ale możemy tego koksa ogarnąć.
Ej, on tego nie przeżyje, przecież jak my zjemy koksy, to on tego nie przeżyje.
Możemy, dobra, ja mam tutaj jeszcze odporność.
Patrz, ile potek on rzuca, co jest grane w ogóle z typem? On ma tak tragicznie źle.
Ej, dobra, ej, ja myślę, że on wszystkie teraz potki już zużywa, ale tak wszystkie, wszystkie, wiesz?
Ej, słuchaj, nie wiem, czy jeść tego koksa, czy nie, nie wiem, czy to się opyla. Nie! Nie, zabudowuje nas! Nie, szybko, dobra, dobra.
Dobra, szybko rozwalaj, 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 rozwalamy mu tutaj, bo on się włamie do Agentixa.
Rozwalamy to, rozwalamy to, bo słuchaj, on się teraz przekopuje. Dobra, dobra, nie, słuchaj, ja mam to gdzieś, ja jem tego koksa.
Dobra, klepię go. No nie, no pato, jesz koksa?
Tak, zjadłem koksa, chcę go wyjaśnić, musimy go wyjaśnić.
No kurde, no ja nie wierzę, no to jest najgorszy gracz na świecie.
Szybko, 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 szybko. Dobra.
Dobra, czekaj, dobra, czekaj.
Ej, on się przekopał do niego. Co jest grane? Zobacz, on się przekopał. Ja chciałem tutaj przejść, no nie, no niemożliwe, że mi koks pójdzie na marne, co jest grane?
Dobra, wbijam się. Wbijam się, wbijam się, wbijam się, wbijam się, wbijam się. Dobra, masz, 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 masz.
Co jest grane?
W razie co rzucę ci mojego koksa.
Słuchajcie, nie, tak blisko.
Mogę ci rzucić mojego koksa, spoko. Okej, dawaj, wbijamy się.
Tak blisko było, zobacz, nie, nie damy rady. Mogliśmy go wyjaśnić 10 milionów razy.
Ja nie wierzę, Boże, no i weź z takim gościem teraz jeszcze współpracuj.
Nie.
No przecież on powinien iść do paki na zawsze.
Nie, no co jest? Nie!
Dobra, typie, jesteś rozwalany.
Dobra.
Rozwalam ci tutaj obsa.
Dobra, dobra, nie, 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 klepam, o dobra, mamy, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go! Nie, on będzie uciekał, będzie uciekał.
Dobra. Nie, nie ucieknie, nie ucieknie. Gdzie on jest?
Uciekł.
Tutaj jest. Nie, tutaj jest.
Nie, jest tu, jest tu, dobra.
Tutaj.
Jest klepa, nie, to jest Abera, co jest grane? Gość jeszcze TNT wystawił, co? Co jest, to jest tunel jakiś!
To on się do tunelu jakiegoś wbił.
Dobra, Agentix, słuchajcie, o, Agentix spadł, Agentix spadł, mam to gdzieś, mam to gdzieś. Nie miał zbroi, sorry Agentix, ale ja po prostu klepałem wszystkich. Gdzie jest Elviso? Jest na górze, jest na górze.
Dobra, ja mam tutaj mega lipę z jedzeniem. Naprawdę mam mega lipę. Ej, gdzie on teraz jest?
Chciałem zabudować, żeby nie dało się wejść na górę. Ja nic nie widzę.
Dobra.
Dobra, mam Elvisa, mam Elvisa.
Czekaj, czekaj, wbijam się do... Dobra, klepię go od góry, klepię go od góry.
Mam Elvisa.
Okej, on ma... No, on teraz ma mega przypałową sytuację. Dobra, zamurowałem. Kurczę, bele, nie wierzę, nie wierzę, co tu się dzieje?
Nie. Nie, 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 słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Nie, to się nie uda. Oni nie mają szans. Agentix, słuchajcie, stracił absolutnie wszystkie itemy. Mam nawet jego totem nieśmiertelności w ekwipunku. Agentix jest wyłączony z gry, ale Elviso pajacuje strasznie. Dobra, słuchajcie, oczywiście cały czas próbujemy, ale to się ogranicza do kopania obsa.
Ja nie wierzę, Elviso. Robię dziurę i dawaj Enderperłę. Robię dziurę i dawaj Enderperłę, stary.
Dobra, dobra. Tylko poczekaj, nie wiem gdzie to nie jest dziura.
Dobra, nie, ej, czekaj. Właśnie, ja też nie wiem, chwila.
To nie jest dziura, słuchajcie, Agentixa jakby co nie ma. On nie bierze udziału,
Ja nie wierzę, patrz jeszcze tutaj TNT. Ale co on chce zrobić?
ponieważ stracił wszystkie itemy. Natomiast Elviso nie potrafi, słuchajcie, się pogodzić. Agentix się poddał. Wtedy, kiedy wiedział, że okej, to nie ma szansy.
Ej, gość nie ma w ogóle honoru, ale tak w ogóle.
Agentix się poddał. Elviso powinien to zrobić. Elviso zużył wszystkie potki. Patrzcie, co on robi. On nas chce uderzać TNT? Jaki to ma sens?
Boże, nie, to jest największy noob na świecie. Ej, szczerze nie wiem, czy widziałem kiedyś gorszego gracza.
Ty, ale stary, to gdzie? Zobacz, jako... Ej, mieliśmy perełką się tepnąć. Dawaj perełkami.
No to ja jestem u niego, ja jestem teraz u niego, no.
Jestem. Nie, poczekaj, mi się chyba nie udało, bo rzuciłem w was. Dobra, klepię go.
Dobra.
Klepię go po prostu.
Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Klepię go. Klepię was obu pewnie.
Ja nie wiem, kogo klepię. Ja w tym momencie naprawdę nie wiem, kogo klepię.
Dobra, ja też nie wiem, kogo klepię, po prostu klepię was obu, także sorry, <laughs> sorry, jeżeli padniecie obaj.
Po prostu klepię. Dobra, ja mam tutaj złote jabłuszko jeszcze. Okej, okej, biorę totem nieśmiertelności w razie co w łapę.
Pyk. Pyk. Ej, ale to jest niemożliwe, że gość tyle żyje.
Ej, co jest grane?
Dobra, dawaj go, dobra. Ej, a masz siłkę? Masz siłkę czy coś?
Nie, nie mam siły. Nie, poczekaj, mam siłę. Nie.
Coś mu, patrz! Padł!
Co?
Padł!
Co? Niemożliwe.
O kurde.
Ej, padł.
O kurde.
Ej, stary, on... Obaj padli.
Ej. No to jest mocne.
Ej, stary, wygraliśmy to! Wygraliśmy wojnę. Ziomek. Ziomek.
Ej, ale tu są jego wszystkie itemy, czy mi się wydaje?
Wygraliśmy z nimi. No zobacz, jest jego zbrojka, są jego potki, są jego strzały. Poczekaj, ja mam pełen ekwipunek. Mam kill of agenta, mam totem nieśmiertelności agenta, on był bez zbrojki, ja go zacząłem atakować, bo po prostu było za mało miejsca, atakowałem każdego. Nie chciałem tego zrobić, to był wypadek, to nie ma znaczenia.
Ej, ja to prawie padłem, serio, prawie padłem.
Ej, co jest grane? Ej, poczekaj, słyszałem buteleczki, to ty?
Nie, to nie ja.
Ej, czyli to oni. Ej, zobacz, zobacz, jest Agentix tutaj.
Ale co agent psuje nam wszystkie... Ej, dobra, nie, on nie ma w ogóle itemów, dawaj do niego.
Ej, musimy wyjść stąd. Musimy się stąd wydostać, tylko jak my mamy to zrobić?
No.
Ja nie wiem, jak my jesteśmy głęboko pod ziemią, nie?
No nie, no patrz tego... O, już jest woda, już jest woda, patrz.
Dobra, dawaj gościu, wypływamy.
Dobra.
Ej, totalnie, jakby co, ja mam tabliczki w ekwipunku. Możemy im napisać, że ich pocisnęliśmy, że jesteśmy pro elo koksami, najlepszymi graczami w Polsce. Poczekaj, a jak ty tutaj, jak ty się dostałeś do środka, ziombel?
Ja tu... Ty, on rozwala nam rzeczy.
Poczekaj, bo ja cały czas nie mogę się dostać do środka. Okej, ja się po prostu chyba tutaj się przekopię, wykupię sobie, słuchajcie.
Ej, on chodził i nam rozwalał.
O, patrzcie, ja się tędy przedostanę, myślę, że to jest całkiem spoko opcja, żeby się tutaj oj, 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 przedostać. Ej, agent! Typie!
On nie ma tutaj w ogóle drogi ucieczki, on ma mega lipę.
Gościu, czego ty chcesz? Ej, poczekaj, poczekaj, zobacz, ja mam tabliczki, napiszę im, że oficjalnie przegraliście wojnę.
Ej, a wziąłeś jego wszystkie itemy?
Jest Elviso! Jest Elviso! Nie, słuchaj, nie wziąłem, bo nie miałem wszystkie miejsca w ekwipunku, ale oni tam nie zejdą.
Ja mam mieczyk.
Oni nie będą tego szukać.
Myślisz?
No, wiesz, nawet nie trafią na to, nie ma co.
Wiesz co, na wszelki wypadek ja to zaobsydianuję.
To tak powie... Ej!
O.
Zobacz to, kto tak powiedział? On się zapytał.
Ale przecież oni przegrali właśnie w tym momencie.
Gang braci wygrał z wami. No słuchajcie, to jest oczywiste, słuchajcie, wyrzucam Elvisowi tabliczki, żeby nie było, ale no ciężko, słuchajcie, tutaj coś powiedzieć. Była walka, póki mamy itemy. Chłopaki stracili itemy. Więc muszą przegrać wojnę.
Ej, ale nie, moim zdaniem serio, to jest taka przegrana, że w ogóle goście, co wy...
O, zobacz, zobacz. Wygraliście bitwę, ale nie wojnę i to oczywiste.
No ale przecież właśnie się kończy wojna w tym momencie.
Ej, no właśnie. Ej, ale poczekaj, ja mu napiszę.
Ej, dobra, nie no, Elviso. Elviso, nie pajacuj.
Ty gościu, co ty gadasz?
Pajacuj, bo przegraliście wojnę. Ej, nie, serio, no co jest grane z tym typem?
Oficjalnie oj, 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 wygraliśmy. Ej, muszą to przyznać. Znaczy, Elvis to napisał, że wygraliśmy bitwę, ale nie wojnę. Ja mu napiszę, że musicie to przyznać. Poczekaj.
No ale bitwa to była codziennie, a to już jest kulminacja naszej wojny.
Dobra, rozwalmy te tabliczki, bo tutaj się zrobi ich zaraz po prostu za dużo i oni nie będą wiedzieli, na co odpisywać.
Elviso coś napisał. Zginęliśmy mniej razy niż wy, ale właśnie się podda...
Ale to nie ma znaczenia! To nie była wojna na ilość z deadów.
Kurde! Właśnie się poddali. Przecież oni stąd nie mają wyjścia.
Poczekaj, ja im napiszę tak.
Patrz,
Musicie napisać, że to my wygraliśmy.
Elviso jest zamknięty w obsydianie i on chce mówić, że nie przegrał. Patrz na niego.
Wtedy będzie oficjalny koniec. Dobra, dobra, słuchajcie.
Patrz, patrz. On chce coś jeszcze powiedzieć.
Pyk, no on pewnie będzie gadał tak długo, jak tylko, wiesz, będzie miał możliwość.
Patrz.
No to jest Elviso po prostu. Ej, poczekaj, czemu ty go tam zamknąłeś? <laughs>
No zamknąłem, no bo próbuję pokazać, że to nie jest żadna wygrana bitwa, tylko wojna. On już nie jest w stanie zrobić nic.
Ty, ale słuchaj, zobacz, tutaj jest to.
On przegrał.
Poczekaj, dobra, rozwalę jeszcze to. I teraz tak. Musicie napisać, że to my wygraliśmy, wtedy będzie oficjalny koniec. Oni muszą to przyznać, oni muszą to napisać.
To prawda, to prawda, to prawda. Pokażę to Agentixowi.
Agentix i Elviso, ty! Elviso, Gamoniu! Poczekaj, on ma tabliczkę.
Dobra, Elviso chyba coś pisze.
On ma tabliczkę, on będzie, słuchajcie, jeszcze pisał. On będzie pisał jeszcze nie wiadomo co.
Agentix chyba potulnie i tak pokornie zrozumiał, co?
Poczekaj, wiecie, że przegracie wojnę, możecie myśleć, że co? Gościu, jak my przegramy wojnę? Jak właśnie ją wygraliśmy? Przecież to nie robi sensu.
Dobra, rozwalam go, denerwuje mnie. Rozwaliłem go. Nie, nie będzie, wiesz, to jest lamus, elo.
Poczekaj, poczekaj, zobacz, napisał wygraliście, ale wygraliście, a my wrócimy. Co? Nie rozumiem tego, ej, gościu.
No nie wrócą, co on w ogóle gada, że wrócą?
Ty gościu, weź mi to przetłumacz na polski.
Jezu, został rozwalony.
Wiecie, że przegracie wojnę, możecie myśleć, że wygraliście, ale wygraliście, a my wrócimy. Okej, czyli on chyba napisał, że wygraliśmy.
Znaczy, on naprawdę myśli, że ta wojna będzie dalej się ciągnąć, ale ona się właśnie zakończyła.
Nie.
Oni właśnie ją przegrali.
Ej, ja nie mam zamiaru teraz w ogóle się z nimi klepać.
Jakby koniec jest.
Wygraliśmy wojnę.
Ty, rozwalamy Agentixa też?
Ej, możemy.
Dawaj, rozwalimy go.
<laughs> Gościu! Gościu! O, rozwalo!
<laughs> Łatwiutko, i co oni teraz zrobią?
Nie, no dobra, to akurat, słuchajcie, było nie najbardziej uprzejme.
Mają przegraną, mają przegraną.
Czy Elviso, słuchajcie, sobie wyszedł tak po prostu?
Nie, ja go rozklepałem.
Nie, cały czas tutaj jest. Ty to jak on się wydostał stąd?
<laughs> Rozwaliłem go.
A. <laughs>
<laughs>
Hej, dobra, to było dobre. Dobra, ziomy, jak widzicie, wróciliśmy na wyspę. To jest akurat moja wyspa, bardzo mnie to cieszy, bo najprawdopodobniej tutaj dojdzie do oficjalnego zakończenia wojny, tym samym do oficjalnej wygranej gangu braci. Braci się nie traci, a jak traci, to nie braci.
Ej, napisałem mu, że albo się poddaje, albo go klepiemy.
Albo się...
Napisał, że poddaje się.
Ale co to za uśmieszek jest?
Klepiemy go?
Możemy... A poczekaj, poczekaj, możemy go sklepać z łapki, z łapki.
Dobra, dawaj go łapką, dawaj go.
Ej, no bo co to ma być? Co to jest za uśmieszek? Poczekaj, nie wiem, czy to interpretować, że naprawdę gość oddaje nam wygraną i przyznaje to, że gang braci wygrał, czy nie.
Dobra! Dawaj go, dawaj go normalnie tutaj, ciach, ciach.
Ty gościu będzie, wiesz, on będzie uciekał jeszcze 100 tysięcy lat, nie?
<laughs> Łatwiutko rozklepany.
A, rozklepany. <laughs> Ej, na serio, ale wiesz co, fajnie by było, żeby i Agentix, i Elviso zostawili taką tabliczkę, bo
Ale Agentix się poddał.
Okej, agent się podał, dobra, tutaj jest problem tylko, słuchajcie, z Elvisem, bo zarówno Abra, jak i ja nie wątpimy w to, że oni, słuchajcie, są mega mocni, oni mogą wrócić i nawet, słuchajcie, pewnie jutro byliby w stanie nas rozklepać.
Agentix był uczciwy, tak, Agentix był uczciwy.
Niemniej, na ten moment nie są w stanie kontynuować walki bez dalszych przygotowań, dlatego uważamy, że...
Dlatego przegrali.
Tak, dlatego uważamy, że przegrali, dlatego uważamy, że my wygraliśmy i jeżeli oni będą chcieli się za to zemścić, co jest prawdopodobne. Znając Elvisa i patrząc, jak właśnie trudno jest mu się przydać do porażki, to jest prawdopodobne.
Nie, ale wiesz, o co chodzi. My padaliśmy, ja padłem, ty padłeś, ale jednak cały czas zbieraliśmy te itemy, klepaliśmy się dalej. A oni byli teraz w takim momencie, że my mogliśmy, gdybyśmy oczywiście chcieli na tamtej wyspie, zamknąć ich w klocku z obsydianu 100 na 100 i by nie mogli z niego wyjść.
No tak. Nie, no tak, zobacz, że nawet Agentix przecież był zamknięty już w takim klocku obsydianowym, a Elviso teraz pod koniec też był zamknięty w klocku obsydianowym, więc obaj mogliby tam zostać na nieskończoność czasu.
Czyli byli bezbronni, przegrali. No.
Jedyne co, no to po prostu jakby nie no, Agentix został wypuszczony, a Elviso został załatwiony, nie?
No tak, więc mnie się wydaje, że raczej ja bym to uznał za wygraną tak fest, tak dosłownie fest.
Nie no, totalnie, słuchajcie, totalnie według nas to jest wygrana. Elviso sam napisał, że się poddaje, aczkolwiek ten uśmieszek, myślę, że musimy uważać na nich.
Znaczy, uważać trzeba, ale oni chyba zaraz, wiesz, emocje im opadną i zrozumieją, że przegrali.
Mimo wszystko. Tak, tak, myślę, że to, słuchajcie, jest prawdopodobne i bardzo ważne, żebyście wy napisali, kto według was wygrał. Czy to jest, słuchajcie, wystarczająca rzecz, żeby stwierdzić, że my wygraliśmy, czy mimo wszystko gang USA jeszcze ma jakieś z nami szanse i ta wojna powinna być kontynuowana.
Pa! Pa, jaki chojrak.
Według naszych zasad, które mieliśmy ustalone, czyli do końca itemów, no to my wygraliśmy. Także ziomki, ja wam pięknie dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, niemożliwe jest możliwe i nawet Macioch Cox potrafił, znaczy no nie sam <laughs>
<laughs>
Nie sam Macioch Cox, bo gang braci w całości gang braci pomógł, żeby właśnie pokonać tutaj i Elvisa, i agenta, więc wasza pomoc była, słuchajcie, bardzo istotna, bo oczywiście przez całą czas trwania zarówno, słuchajcie, przygotowania, jak i wojny widzieliśmy, że nas wspieracie i że dajecie nam siłę. Także ja wam pięknie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować, bo jeżeli gang USA będzie chciał powrócić, no to konieczna, słuchajcie, będzie subskrypcja, żeby tego nie przegapić. Tymczasem dzięki, do następnego i yo!